Siemaneczko widzowie, w dzisiejszym odcinku nagrywamy zajebisty odcinek, to znaczy ogólnie taki mega spontaniczny, ale myślę, że to będzie zarąbiste. Wzięliśmy od kolegi skuterka i mu robimy niespodziankę. On w ogóle nie wie, że my go zabraliśmy. No i po prostu będziemy mu go naprawiać oraz malować, co najważniejsze. Pokaż tutaj, jak on jest podzierany. On miał parę wypadków w te wakacje i ogólnie podczas jazdy. To myślę, że będzie taki ciekawy odcinek. Dobra widzowie, ogólnie skuterka już całego rozebraliśmy. Wygląda on aktualnie tak. A jest mokry ogólnie, bo był tak uwalony wszystko. Się zdenerwowałem i go wziąłem na, na dwór, wymyłem karcherem. Tutaj tylko te plastiki trochę przemelciałem, a tak to jest tylko lekko tak przemyty. Tylko najśmieszniejsze jest to, że na dworze jest śnieg, jest jakieś minus pięć. Dobra widzowie, mamy już dzień drugi, jest godzina piętnasta i zaczynamy dalej, dalsze prace nad tym skuterkiem. No. Teraz będę próbował po odklejać te wszystkie naklejki i tak dalej i będę się brał za matowanie plastików. Dobra. Dobra, ogólnie to zmieniliśmy miejscówkę. Aktualnie to matujemy dalej. Naklejek już się wszystkich praktycznie pozbyliśmy. Jedziemy z tym koksem.
Siema, żaba człowiek na planie.
I dobre szlifowanie. Dalsza relacja z tego, co robimy. Tutaj już mamy praktycznie wszystko przygotowane do malowania. To jeszcze tylko zostało doszlifować tam jedną część. To już jest jakby pierwsza rzecz, którą pomalowaliśmy. To tu jest tłuste, to nie jest źle zrobione. Jest ogólnie bardzo ładnie to wyszło, chociaż to jest bez podkładu i tak dalej. I tak to super wyszło. Chwila. Tutaj.
Pan suszy. Dobra, widzowie, dalsza część pracy. Znowu zmieniliśmy miejsce. Znajdujemy się teraz w graciarni, yy, to znaczy w profesjonalnej lakierni.
Nie, robota zaciek się zrobił.
Jaki zaciek, to wszystko idealnie pomalowane. To już mamy to, co zrobiliśmy.
Jak mi się palce zlepiły, chłopie.
Się to suszy aktualnie.
Cholera. Tu masz kremowy spray, będę miał ręka do pomalowania.
Chwila. Kurwa, ostrość, o. Pięknie. Wyszło to coś ładnie. A jeszcze będziemy robili chyba z dwie warstwy. Co on zrobił? Co żeś zrobił?
Nic, nic.
Dobra widzowie, to by było na tyle. Myślę, że za niedługo wpadnie kolejna część tego filmu, jak już skuterek jest cały poskładany. Jakieś fajne przebitki pewnie wlecą. Dzięki za oglądanie, siema.